Wielu z was mnie pyta: Bogusław, jak wychodzisz z ciała? Jakby to była jakaś magia. A to prostsze, niż myślisz. Wystarczy jedna rzecz. Intencja. Silna, czysta, niezachwiana. Robiłem to setki razy. Ustawiałem budzik na piątą rano. Gdy się przebudzałem, wracałem do łóżka. W półśnie. Obracałem się astralnym ciałem na bok. Odrywałem się. Czułem, jak moje ciało upada na podłogę. Leżałem, kalibrowałem zmysły. Czy widzę prawdziwie? Czy czuję naprawdę? Obserwowałem swoje ciało z góry, nieruchome. Czasem zaglądałem do środka. Serce, puls, spokój. Szukałem lustra, patrzyłem w swoje astralne odbicie. Sprawdzałem, kim teraz jestem. Potem tylko intencja. Leciałem nad żywcem, odwiedzałem ludzi. Czasem ktoś mnie wołał: pomóż mi wyjść. Więc leciałem. Chwytałem jego dłoń i wyciągałem go z ciała. Ale wiesz, jeśli nie lecisz za daleko, archonci nie przeszkadzają. Problemy zaczynają się, gdy zbliżasz się do kopuły. Wtedy przybywają. Dlatego grałem ich grę. Udawałem nieświadomego, jakby to był tylko sen, program, zwykła rutyna. Znikały. A gdy latałem, czułem wolność. Wszystko tutaj działa przez intencję. Chcesz latać? Lecisz. Chcesz rozmawiać? Mówisz bez słów. Nie ma barier, nie ma języków. Ale pamiętaj, nie pij nic, nie bierz niczego od istot. To pułapka, kontrakt. I nie patrz za długo w lustro, bo możesz zobaczyć inną wersję siebie i wpaść do innej linii czasowej. Powrót będzie trudny. W astralu spotykałem też części siebie, zagubione w traumie z dzieciństwa. Przytulałem je, wchłaniałem z powrotem. One wracały do mojej esencji. Zawsze zabezpieczam swój dom. Tworzę bańkę maskującą. Negatywne byty widzą mniej i nie mają dostępu, bo świat astralny jest pełen pułapek. Tam się płaci energią za przyjemność, za złudzenia. Nie warto. Spotkasz istoty, które pracują, jak urzędnicy Matrixa. Każdy coś robi, każdy ma zadanie, ale ty nie musisz w to wchodzić.